Jest taka scena w filmie Żółty Szalik.
Jeżeli cię to zupełnie nie obchodzi i nie sprawi ci przykrości.
Proszę cię bardzo, pij. W ogóle mnie to nie rusza. To znaczy w ogóle mnie to nie rusza poza estetyką. Estetycznie stanowisz przykry widok. Jedziesz do matki?
Wieczorem.
No wątpię, żeby ci się udało. Pamiętaj, że do szpitala nie chcą cię już brać.
Czy faktycznie szpital może odmówić leczenia pacjentowi? Zgodnie z ustawą o działalności leczniczej, podmiot leczniczy, czyli np. szpital, nie może odmówić udzielenia świadczenia zdrowotnego osobie, która potrzebuje go natychmiast ze względu na zagrożenie życia lub zdrowia. Tak samo lekarz ma obowiązek udzielenia pomocy medycznej w stanach nagłych. To znowu wiemy z ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty. Natomiast jeżeli sytuacja nie jest nagła, placówka może odmówić lub przełożyć przyjęcie, ale tylko w warunkach określonych prawem. Na przykład brak wskazań do hospitalizacji, niewłaściwy profil placówki, brak miejsc. I przy zachowaniu obowiązków formalnych, czyli informacja dla pacjenta, wpisanie na listę oczekujących, skierowanie do właściwej placówki. Interesujące będą dalsze materiały, a tymczasem